Wypełnij swój patriotyczny obowiązek i zapewnij, że Rosja pokona Ukrainę. To jest przesłanie przesiąknięte propagandą, które Kreml przekazuje każdemu, kto zechce słuchać. To poczucie obowiązku jedynie chroni rosyjskie wojsko przed upadkiem. I to właśnie tego poczucia obowiązku Rosja musi się trzymać, jeśli chce mieć jakąkolwiek szansę na pokonanie Ukrainy. Ale ta idea nie do końca się utrzymała. Obowiązek całkowicie poszedł w zapomnienie. Rosyjska armia się rozpada w obliczu szaleństwa na froncie, braków sprzętowych i incydentów sugerujących, że rzekomo patriotyczni rosyjscy żołnierze zwracają się przeciwko sobie nawzajem. I być może jedynym dowodem potrzebnym, by to udowodnić, choć pojawi się ich znacznie więcej, jest fakt, że rosyjscy żołnierze strzelają do własnych towarzyszy. To nie są odosobnione przypadki. Rosjanie strzelający do Rosjan zdarzają się zdecydowanie zbyt często, by Władimir Putin mógł spać spokojnie. To problem obejmujący wszystko, od rosyjskich dowódców wydających rozkazy po żołnierzy, którzy w szale próbują uciec przed brutalnością wojny na Ukrainie, zabijając wszystkich wokół. Taki incydent miał miejsce niedawno. Euromaidan Press informuje, że rosyjski poborowy strzelał do kolegów podczas służby w bazie wojskowej pod Moskwą. Żołnierz osiągnął cel, zabijając dwie osoby i raniąc jedną. Dla tego konkretnego żołnierza ucieczka z bazy nie wchodziła w grę. Zostałby złapany i spotkałaby go surowa rosyjska sprawiedliwość. Zamiast więc próbować uciekać, uciekł, kierując broń przeciwko sobie. Po jednym strzale trzeci Rosjanin nie żył. To najnowszy z wielu incydentów nękających rosyjskie wojsko. Rok temu poborowy zabił dwóch kolegów. Potem popełnił samobójstwo. Newsweek poinformował o podobnej historii, która wydarzyła się w ukraińskim regionie Zaporoże. Tym razem były rosyjski więzień stacjonujący na froncie zrealizował znacznie bardziej skomplikowany plan. Nazywa się Maksim Fedoczenko i zrobił wszystko, by wyrządzić jak najwięcej szkód własnym ludziom. Newsweek informuje, że były więzień wrzucił granat do ziemianki, gdzie spali jego towarzysze. Po wybuchu wyszedł z bronią w ręku, by zastrzelić każdego, kto przeżył eksplozję. Potem uciekł i nikt nie wie, co się z nim stało. Można się zastanawiać, dlaczego były więzień służy na pierwszej linii frontu w Ukrainie. Ten film pokazuje szaleństwo na froncie. To polityka zatwierdzona przez Putina sprawiła, że Fedoczenko znalazł się w Ukrainie. Putin, chcąc wzmocnić siły, wprowadził prawo pozwalające rosyjskim skazańcom wybrać wyrok lub walka dla Rosji w Ukrainie. W styczniu Kijów Independent poinformował, że nawet 180 tysięcy rosyjskich skazańców walczy obecnie w Ukrainie, z których wielu zostało skazanych za przestępstwa z użyciem przemocy. Dla Rosji logiczne jest, by nieprzewidywalni przestępcy służyli w wojsku. Historia Fedoczenki wyjaśnia, dlaczego tak nie jest. Jeśli rosyjscy żołnierze nie muszą obawiać się poborowych tracących zmysły lub przestępców celujących w towarzyszy, Zagrożeniem są rozkazy własnych dowódców. Pojawiło się kilka doniesień o rosyjskich żołnierzach zabijanych na rozkaz tych samych ludzi, którzy prowadzą ich do walki, często z powodu rzekomego tchórzostwa. W kwietniu Kijów Independent poinformował o jednym z takich incydentów, zauważając, że ukraiński wywiad wojskowy niedawno przechwycił rozmowę sugerującą, że jeden z rosyjskich dowódców dał ponieść się emocjom. F dla 55. Dowódca mówi o innej jednostce. Strzelajcie do nich. To rozkaz dowódcy batalionu. Strzelajcie do nich! Krzyczał dowódca podczas rozmowy. Wyciągnijcie wnioski, co musiało się wydarzyć później. W lipcu antyimperialistyczny Blok Narodów, czyli antyimperialistyczny Blok Narodów, opublikował artykuł podkreślający, że ta pełna gniewu rozmowa wcale nie była odosobnionym przypadkiem. Rosyjscy żołnierze zabijają rannych towarzyszy, strzelając im w głowę lub uderzając kolbami karabinów. Ukraina widziała to na własne oczy dzięki nagraniom z dronów. I według antyimperialistyczny Blok Narodów te egzekucje rannych wydają się odbywać systematycznie. Słowo systematycznie sugeruje jedno. To jest rozkaz, który musiał pochodzić od rosyjskiego dowództwa. Na jednym z nagrań widać rannego Rosjanina leżącego w okopie, poruszającego ramionami i głową. Podchodzi inny żołnierz, sprawdza go, po czym trzykrotnie uderza kolbą karabinu w głowę. Przechodzi nad ciałem i odchodzi. Informuje antyimperialistyczny Blok Narodów. Ranni rosyjscy żołnierze ryzykują egzekucję lub porzucenie zamiast ewakuacji medycznej. Wykonuj swój obowiązek na Ukrainie, woła Rosja. Śmierć z rąk własnych towarzyszy stała się rzeczywistością dla wielu rosyjskich żołnierzy na Ukrainie. Euromaidan Press twierdzi, że takie incydenty w rosyjskim wojsku wcale nie są rzadkością, zwłaszcza wśród nowo powołanych rekrutów. Morale żołnierzy jest na bardzo niskim poziomie, na co wskazują doniesienia samych wojskowych oraz ich rodzin. Wielu z nich jest doprowadzanych do skrajnej desperacji przez znęcanie się, niedostatek oraz nieustanne poczucie beznadziei w swojej sytuacji. Wielu służących na froncie lub szkolących się do wyjazdu tam wie, że prawdopodobnie zginą. Młodsi poborowi w Rosji nie są ślepi na wszystko, co dzieje się na Ukrainie. Według Euromaidan Press widzą nagrania z frontu, uczą się od powracających żołnierzy i wiedzą, co czeka ich na Ukrainie. Wielu próbuje uciec, lecz nowe, surowe przepisy karzą już samo wyszukiwanie informacji uznanych za ekstremistyczne. Etykieta ta wygodnie obejmuje również krytykę wojny. Rosja może obecnie przeżywać kryzys morale, którego nie rozwiązano i który właśnie nasila się. W końcu nie można powiedzieć, że nie było żadnych sygnałów ostrzegawczych. Już w lipcu 2023 roku pojmani rosyjscy żołnierze opowiadali o okropnościach, jakich doświadczyli podczas służby i ich wpływie na psychikę. W tym miesiącu CNN otrzymało rzadką zgodę od Ukrainy na przeprowadzenie wywiadów z kilkoma rosyjskimi jeńcami. Stacja rozmawiała z mężczyzną o imieniu Anton, który opisał swoje doświadczenia podczas brutalnej bitwy o Bachmut. Według British Broadcasting Corporation Rosja straciła w tej bitwie nawet do 30 tysięcy żołnierzy, a Anton miał dużo szczęścia, że nie był jednym z nich. Opisał, jak przez 3 dni skakali jak króliki pod ostrzałem moździerzy i bomb, gdy z towarzyszem Sławą próbowali po prostu przeżyć. W pewnym momencie udało im się zasnąć, ale ostrzał ukraiński wybił lej przy wejściu do ich okopu. Obaj pobiegli, przedzierając się przez leje i zmasakrowane ciała. W końcu Anton i Sława znaleźli drogę do innego okopu. Bezpieczeństwo nie trwało długo. Ukraińscy żołnierze śledzili ich. Do okopu wrzucono 2 granaty. Anton przeżył tylko dzięki jego głębokości. Po chwili wrócili Ukraińcy. Myślałem, że to koniec, mówi Anton dla CNN. Przełączyłem karabin na pojedynczy strzał i pomyślałem o samobójstwie, lecz nie dałem rady. Anton był kolejnym z rosyjskich żołnierzy skazanych. Jego doświadczenie na froncie świetnie pokazuje, czemu morale Rosjan są tak niskie. Wielu w armii tego kraju kieruje broń przeciwko swoim towarzyszom, a jeśli nie przeciwko nim, to przeciwko sobie. Anton nie potrafił pociągnąć za spust, ale sama desperacja, która by go do tego popchnęła, mówi wszystko. To wszystko, co trzeba wiedzieć o psychice rosyjskiego żołnierza podczas najbrutalniejszych bitew, na które wysyła ich Władimir Putin. Inni rosyjscy żołnierze są znacznie bardziej skłonni wyrządzić sobie krzywdę, jeśli oznacza to ucieczkę przed okropnościami wojny. We wrześniu Centrum Analiz Polityki Europejskiej poinformowało, że coraz więcej rosyjskich żołnierzy samo okalecza się, by uniknąć służby. Ci żołnierze nie są też nowo powołanymi poborowymi, którzy pierwszy raz zostali zmuszeni do walki. Centrum Analiz Polityki Europejskiej podaje, że epidemia samookaleczeń dotyczy części elitarnych rosyjskich żołnierzy. Uciekają przed wojną i starają się o należne im odszkodowanie. Centrum Analiz Polityki Europejskiej informuje, że jeden z przekrętów obejmował 35 rosyjskich urzędników, oficerów i żołnierzy. Łącznie ci żołnierze mogli otrzymać 24 miliony dolarów w państwowych wypłatach, jeśli zostaliby odesłani do domu po odniesieniu ran podczas służby. Pułkownik gwardii Artem Gorodilow miał polecić żołnierzom, by 4 razy do siebie strzelili, przy czym wyraźnie kazał omijać organy wewnętrzne, by mógł wrócić do domu z pieniędzmi. Z tej historii wynikają dwie rzeczy. Nawet elitarni rosyjscy żołnierze desperacko chcą wrócić do domu, a pieniądze liczą się dla nich bardziej niż patriotyczny obowiązek, który Putin próbuje im narzucić. Czy można się dziwić, że ci żołnierze wariują na froncie? Opowieści o rosyjskich dowódcach, rozkazujących egzekucję własnych żołnierzy i zabijanie rannych świadczą o armii pogrążonej w kulturze brutalności. A na dowód tego przytoczę jeszcze jedną szaloną historię z frontu. The Telegraph podał 17 października, że rosyjscy żołnierze odmawiający samobójczych ataków na Ukrainie są przykuwani kajdankami do drzew i zostawiani na śmierć. The Outlaw informuje o nagraniu, na którym czterech rosyjskich żołnierzy porzucono bez jedzenia i wody przez własnych towarzyszy broni. Mogli tylko liczyć, że żołnierze ukraińscy odnajdą ich przed głodem i odwodnieniem. Ci żołnierze nie przybyli na Ukrainę, by walczyć. Byli tylko mięsem armatnim wysłanym na ukraińskie kule i dobrze o tym wiedzieli. Ich dowódcy tak mało dbali o ich życie, że woleli pozwolić im umrzeć w męczarniach, niż dać im jakąkolwiek szansę uniknięcia walki. Rosyjska armia nieustannie wykazuje się brutalnością na Ukrainie, popełniając dziesiątki zbrodni wojennych. Nie powinno więc dziwić, że ta sama brutalność jest wymierzana wobec każdego rosyjskiego żołnierza, który odważy się choćby minimalnie sprzeciwić rozkazom. Pęknięcia w rosyjskiej machinie wojennej są już wyraźne, a doniesienia o dysfunkcjach armii rosyjskiej nie ustają. Tysiące rosyjskich żołnierzy zginęło na Ukrainie, jednak wielu z tych, którzy przeżyli, nie okazuje żadnego szacunku dla poległych. Jak podaje Euromaidan Press, często plądrują ciała poległych towarzyszy, gdy tylko mają okazję. Portal informuje, że rosyjscy żołnierze często walczą z ograniczonymi zapasami. Niedobory sprzętu osiągnęły absurdalny poziom, twierdzi Euromaidan Press. Wielu rosyjskich żołnierzy często walczy bez podstawowego wyposażenia, na przykład butów czy kamizelek ochronnych. Więc kiedy żołnierz ginie, a akurat ma taki sprzęt, kto go dostaje? Koledzy często rzucają się na niego niczym sępy. Euromaidan Press podaje przykład nagrania, na którym rosyjski żołnierz zdziera hełm i kamizelkę ze swojego poległego towarzysza. Żołnierz z radością grabi, sarkastycznie dziękując poległemu towarzyszowi za sprzęt. Czy to oznacza załamanie psychiczne? Żołnierz, który jest tak zobojętniały na okropności wojny i brutalność swoich dowódców, że całkowicie stracił poczucie wartości życia swoich towarzyszy? A może to przypadek żołnierza, który ukrywa swoje rozpaczliwe położenie za bezduszną fasadą? Wie, że jego kraj wysłał go do walki nieprzygotowanego i z małymi szansami na przeżycie? Tak czy inaczej nie zmienia to faktu, że rosyjscy żołnierze plądrują ciała swoich poległych, żeby zdobyć cokolwiek, czego nie zapewnia im własne wojsko. Czasem grabież jest zaplanowana i wiąże się z zabijaniem towarzyszy broni, o czym już wspomniano w tym filmie. W kwietniu kijowski Post poinformował o incydencie, w którym ukraińska organizacja Chcę Żyć przechwyciła rozmowę telefoniczną z linii frontu. Chcę Żyć umożliwia rosyjskim żołnierzom poddanie się i przejście do ukraińskiej niewoli choć dokumentuje także niektóre z okropnych wydarzeń wojny na Ukrainie. W przechwyconej rozmowie rosyjski żołnierz mówi, że jest 500, odnosząc się do innego. To jest wojskowy slang oznaczający, że żołnierz nie wykonał rozkazu, a w rosyjskim wojsku może być za to tylko jedna konsekwencja. Już zabraliśmy jego rzeczy, mimo że był dwusetką, powiedział inny żołnierz, sugerując, że uważał go za zabitego za niewykonanie rozkazu. Musiał zostać zastrzelony, mówi inny żołnierz w oświadczeniu. Tak szczere, że ujawnia, iż w Rosji standardowo zabija się tych, którzy nie wykonują rozkazu. Inny żołnierz dodaje, że żołnierz 500 czeka na ewakuację, co prowadzi do komentarza żołnierza, który rozpoczął rozmowę. Trzeba go zastrzelić, trzeba go pilnować i zastrzelić. Jeszcze raz. Bezlitosne grabienie zmarłych w tym incydencie jest widoczne jak na dłoni. Oczywiście pojawiło się zamieszanie co do losu wspomnianego żołnierza, ale jego towarzysze broni już wcześniej ukradli mu wszystko, co tylko mogli, zanim jeszcze dowiedzieli się o jego losie. Gdy zasugerowano, że mógł przeżyć, jego domniemany towarzysz stwierdził, że powinien zostać rozstrzelany. To jest wojskowa dysfunkcja na absurdalnym poziomie. Ale znowu, to nie powinno być zaskoczeniem, nawet pomijając desperację żołnierzy, którzy zbierają sprzęt tylko po to, żeby przeżyć. Sama Rosja daje przykład, że to, co należy do jednego, może zostać zabrane przez drugiego. 30 lipca British Broadcasting Corporation ujawniło w artykule, że rosyjskie państwo kradnie pieniądze obiecane swoim żołnierzom. Portal opowiada historię żołnierza o imieniu Nikita Kursa, który zdecydował się walczyć w wojnie przeciwko Ukrainie, ponieważ wiedział, że to dobrze płatne zajęcie. To dowodzi, że propaganda Kremla o patriotyzmie to bzdura. Większość rosyjskich żołnierzy jest tam dla pieniędzy. Jak mogłoby być inaczej? W niektórych regionach, jak podaje British Broadcasting Corporation, 62 500 dolarów, które żołnierz otrzymuje za pierwszy rok służby, plus podobna kwota jako odszkodowanie w przypadku odniesienia ran, to aż o 600% więcej niż średnia krajowa pensja. Po powrocie z walk Kursa pokłócił się z żoną, upił i zabrał pieniądze w plastikowej torbie, by kupić mieszkanie. Próbował prowadzić auto, ale zatrzymała go policja. To logiczne, bo Kursa był pod wpływem alkoholu. Policjanci zamiast aresztować Kursę, kłócili się, czy powinni zmusić go do wręczenia łapówki przez jego plastikową torbę z pieniędzmi. Nie róbmy tego. On właśnie wrócił z wojny. Jeden policjant powiedział: zamknij się, a drugi: wiesz, ile to pieniędzy? Kontrargument musiał być bardzo przekonujący, bo Kursa oddał policji prawie 32 tysiące dolarów, czyli niemal połowę swojego wynagrodzenia za służbę na Ukrainie. Rosyjski system, który obiecywał mu życie wśród elity kraju po powrocie, zamiast tego go okradł. Tak jak rosyjscy żołnierze okradają ciała poległych towarzyszy, Kursa znów trafił do punktu wyjścia, walcząc w armii Putina dla pieniędzy. Wracając na chwilę do ogromnych niedoborów sprzętu w Rosji. Te braki są teraz tak powszechne. Euromajdan Press informuje, że rosyjscy żołnierze używają broni i amunicji z czasów II wojny światowej. Niedobory wykraczają daleko poza wyposażenie osobiste. Jak pokazuje nagranie opublikowane przez 225. Pułk Szturmowy Ukrainy, w zdobytym rosyjskim magazynie amunicji znaleziono niemieckie zapalniki z czasów II wojny światowej, informuje portal. Kanał The Sun na YouTubie udostępnił nagranie potwierdzające to twierdzenie. Na nagraniu widać broń i amunicję z czasów nazistowskich Niemiec, które Ukraina odzyskała z pola bitwy. Według tego źródła zdesperowani rosyjscy żołnierze włamują się teraz do muzeów, aby zdobyć stare nazistowskie uzbrojenie do użycia przeciwko Ukrainie. Poczekaj chwilę, nazistowska broń. To pochodzi od wojska dowodzonego przez Putina, który wielokrotnie twierdził, że jednym z powodów inwazji na Ukrainę był rzekomy wzrost faszyzmu w tym kraju. Putin w styczniu 2024 roku ogłosił, że wyznawcy nazistowskich oprawców, niezależnie od nazwy, są skazani na zagładę, a reżim w Kijowie gloryfikuje współpracowników Hitlera i SS. Według doniesień to żołnierze Putina szukają broni z czasów nazistowskich. Teraz wracamy do typów rosyjskich żołnierzy, od których zaczęliśmy ten film o szaleństwie na rosyjskim froncie. Poborowi. Rosyjscy poborowi zostali powołani do wojska. Podczas 12 miesięcy obowiązkowej służby nie powinni brać udziału w walkach. Poborowi nie dostają wynagrodzenia i nie mogą być wysyłani do stref walk ani poza Rosję, bez podpisania kontraktu. Ale jak w każdym innym aspekcie wojny na Ukrainie, Rosja znajduje sposoby, by łamać własne zasady. Radio Swoboda, czyli Radio Free Europe, Radio Liberty, poinformowało o jednym z takich sposobów w maju. Rosja zaczęła proponować poborowym kontrakty na służbę na Ukrainie już po 4 miesiącach poboru. Niektórzy zgłaszają się dobrowolnie, inni, jak podaje stacja, są zmuszani do podpisania kontraktów, co tylko pogłębia beznadzieję, która tak mocno wpływa na rosyjskie morale. Poborowy, który kiedyś znosił służbę wojskową, bo wiedział, że nie będzie musiał walczyć i po niej wróci do domu. Zamiast tego stoi przed perspektywą bycia zmuszonym do walki, w której nie chce brać udziału. Aleksander, jeden z poborowych, opisał jakość otrzymanego szkolenia. Jeśli chodzi o szkolenie, to kilka razy ćwiczyliśmy strzelanie do tarczy i to wszystko. Aleksander Radiu Swoboda powiedział, że nie było specjalnego szkolenia. Został wysłany do Briansk, żeby kopać okopy w ramach poboru. Podczas kontrnatarcia ukraińskich żołnierzy koło Kurska Aleksander Poborowy został wysłany na front. Wyżsi oficerowie nakazali jemu i innym poborowym udać się na pozycje frontowe. Za nimi znajdowała się druga linia obrony, w której byli już prawdziwi zawodowi żołnierze, dysponujący znacznie lepszym wyposażeniem. Rosja zamierzała wykorzystać tych poborowych jako mięso armatnie. Aleksander kończy opowieść historią, która stała się zbyt znajoma. Gdy byliśmy przez kilka godzin pod ostrzałem, wysłano nas na zwiad, po czym pojawiły się ukraińskie siły zbrojne. Nie mogliśmy się cofnąć, bo nasi ludzie by do nas strzelali.
Położyliśmy się i czekaliśmy kilka godzin. Najważniejsza część tego cytatu jest jasna. Nasi własni ludzie by do nas strzelali. Do tej pory jest oczywiste, że Aleksander prawdopodobnie mówi prawdę. Istnieje wiele dowodów, że Rosja robi to, co pokazano w tym filmie. I to właśnie ostatecznie jest prawdziwą twarzą rosyjskiej armii. Rosyjska armia, niegdyś budząca strach jako jedna z najpotężniejszych na świecie, rozpadła się na kawałki. Teraz to żołnierze, którzy nie wiedzą, czy kula, która ich zabije, pochodzić będzie od ukraińskiego żołnierza, czy od własnego towarzysza broni. Ten film ukazał kilka historii o dysfunkcjach rosyjskiej armii. Ta dysfunkcja nieuchronnie prowadzi do porażek, a Rosja doświadczyła ich wielu od czasu inwazji na Ukrainę. Obejrzyj nasz film Każda rosyjska porażka wyjaśniona w 19 minut, aby się o nich dowiedzieć. Jeśli spodobał Ci się ten film, zasubskrybuj The Military Show, by zobaczyć więcej materiałów o szaleństwie w rosyjskiej armii.